Dildo, dawaj dildo.
Tylko, kurde, ej, sorry, sorry, czekaj, czekaj, pogadamy. Ja mam ofertę dla ciebie. Nie do.
Chat? I got this. O kurde, nie wróciłem się. Au.
Money, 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 money.
Ja skaczę z dachu, ja skaczę z dachu, pozdrawiam widzów, pozdrawiam widzów, pozdrawiam.
O Helena. Nie, nie, węże to mój nemezis, zostawcie mnie, kurwa! Kurwa!
Ja tutaj sobie posiedzę.
No, nie, nie widzę go.
To tak serio myślę, że Hitler by mógł być okej.
Do boju!
Albo jakikolwiek Niemiec.
Kurwa!
Luger.
Chodź do góry, do góry, do góry.
Dobra, dobra.
Mam plan. Może się uda.
No, postara się przeżyć do niego, to nie
On nie jest jakiś najlepszy. No chyba, że będzie entanglementami dostawał wujek. To może być problem.
No, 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 no.
Daj mi chwilę, proszę cię, proszę, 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 proszę.
No spoko, no.
O ja pierdolę.
Daj mu się wytepać.
Nie,
<laughs> Daj mi się wytepać.
Daj mi się wytepać, daj mi się wytepać.
Wytepać.
Aha, to była część mojego planu!
Ta, frajer. Czy ja mogę nie przewalać we...
You faker! Faker? I think you're the fake hedgehog around here.
I think you're the fake hedgehog around.
No spadaj!
Ta? No dobra.